Hej, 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 z tej strony K@cpip. Jak coś, jesteśmy w Hoju czwórce znowuż. Ale dobra, tutaj propozycja tutaj na Steamie. I zagramy sobie w Battle Royale, tylko nie miałem pomysłu, to sobie wybierzemy sobie tutaj Road to 56. Tylko tak się kurczę zastanawiam z kilku możliwości. Rumunia, Polska nie za bardzo. Powiedzmy, że już za dużo trochę męczy ją. Szwecja, nie. Powiem szczerze, Szwedzi, jeżeli chcemy zrobić dzień pierwszy i puścić świat w ogień od razu, no to taki jest mały problem wtedy. Ale dobra, zagrajmy może sobie jako Grecy. Przynajmniej w teorii nie powinienem mieć tu problemów z flankowaniem, bo większość to jest wybrzeże. No chyba że będziemy mieli na myśli Włochów, Anglików. Chociaż Włosi, nie wiem, czy nawet oni będą chcieli mnie się desantować mi na całym wybrzeżu. Jeżeli tak, to no to będzie średniawo. Ale zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Próbowałem jako Rumunia, no szło nieźle nawet. Battle Royale, dobrze. I od razu na dzień pierwszy. Tylko pokażcie mi, wy tutaj macie 6, wy macie 5, wy macie tak. Dobrze, ja zrobię wszystko od razu, konwersja tu. Od razu chcę tu ustawić też linię ataku. Goddammit, what the hell, tu, o, tak powiedzmy. Dobra, tutaj to bym chciał zrobić. Tylko tutaj jak to było tam, bo teraz bym musiał pamiętać, że political restore faith in government. I myślę, że jak już, to bym chciał wtedy pójść albo w National Security, albo tutaj Expand Royal Powers. Dziwnie trochę to wygląda, ale dobra, mniejsza. Weźmy sobie może najpierw Combat Great Depression, bo to masakra jest.
Ten to tutaj jest masakryczny. Tu weźmy tą rzecz, tu weźmy sobie organizację i tu weźmy sobie od razu to. Wiem, że mógłbym trochę inaczej to pokombinować, ale nie wiem, zobaczymy na razie. Coś takiego przyjmijmy. Połączmy tą flotylę w jeden twór. I weźmy, kogo tutaj mamy? Old Guard. No nie. Bolt? Wiecie co, weźmy ciebie. I jeszcze jedna. Okej, i tu jeszcze jedną rzecz. Co tutaj mamy? Aleksander Papagos. No dobra, weźmy go, bo on jest genialnym strategiem. To niech mu będzie. I poszukajmy kogoś, kto by tu miał bardzo fajne rzeczy. No dobra, weźmy ciebie może. Dobra, Battle Royale Begin. Dobra, weźmy nawet to całe lotnictwo, które mam ogromne, też weźmy je od razu już. Tutaj tak, tak, artylerię weźmy sobie tutaj ustawmy i jeszcze artylerię przeciwlotniczą. Te wszystkie rzeczy tutaj ogarnijmy. Czyli widzę, że wy tu, tu i tu. Szybciutko próbujcie jak najszybciej tutaj zaatakować. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że chociaż uda mi się coś zdobyć. Chociaż zobaczymy. O, wow. Ja myślałem, że inaczej to będzie wyglądać, ale dobra, mniejsza. A nie, o, okej. O, dobra. Świetnie, czyli najważniejszą rzecz zdobyłem. Dobra. Nie mogę, tak musimy. No i weźmy tak. O, dobra. Teraz od razu ustawiamy się tu, bo ja na 90% zakładam, że tutaj będziemy walczyć z nimi. Oh my goodness, ojej, dobra. Te wszystkie państwa i tak... Masakra, nie, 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 nie. Kliknijmy sobie to wszystko, powyłączamy, bo po co mi to? Albo wiecie co, dajcie sobie spokój, ja nie będę klikać już zaraz i tak to większość rzeczy zniknie, więc... Integrate! O!
O! Austriacy jeszcze żyją? Okej. Intrygujące. Reassure Nation. No dobrze, dobrze. Mhm, upadek Dublinu. Dobra, no. Mhm. No, dobra, dobra, dobra. Tutaj pokażcie mi. Dobra, no a ten weźmy, walnijmy i tyle. Co tutaj mamy? Prohibit sale of civilian ships. What the hell? Aha. No na pewno. Super głupie to jest, żebym ja takie coś brał. What the hell? Mhm. No i zobaczymy teraz, kto będzie teraz pytanie, kto teraz będzie? Chyba Jugosławia. O, goddammit.
Zobaczmy, czy ja tu mam w ogóle jakieś inne ciekawsze rzeczy, bo masakra jest. Dobra, wiecie co? Weźmy to może na razie. Oh my... Dobra, weźmy, zapiszmy, wczytajmy, bo jak uwielbiam ten bug, że ten teges i tamteges. A może lepiej jakbym wziął się, ustawił tu? Nie, weźmy tu się ustawmy, bo zaraz się zdziwię, jak coś się wydarzy głupiego. Czy... Szczerze? Nie, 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 nie. Nie, dobra, wiecie co? Lepiej, żebym tak zrobił, bo później się zdziwię, jak nagle dostanę tutaj informację pod tytułem nope. Nie, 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 przestańcie atakować. Zobaczmy, najpierw oni muszą coś odpowiedzieć mi na ten atak. Nie zamierzam tutaj się jakoś poddawać. Oh my. What?
Nie, wiecie co? Dobra, czytajmy. Nie, to nie ma sensu. Nie, no nie, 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 bo mi o co innego chodzi, bo jeżeli ja będę stał i nic nie robił, to jest śmierć jak dla mnie. Muszę tutaj agresywniej grać. Zaraz zobaczmy tak. I spróbujmy jak najwięcej tutaj zniszczyć. Zobaczymy. No miejmy nadzieję, że mi się to uda. Tak jak ja chcę zrobić to. Are you freaking kidding me? Bruh. Bruh. Ech, dobra, weźmy infantry. Ej, gra. Naprawdę nie możesz mnie zaatakować, bo masz za mało armii? Powinieneś chyba 5 milionów mieć wtedy, tak? Weźmy tak. Zaraz, bo tu mamy... Teraz się zastanawiam. Weźmy to może. Political Awakening. No, żebym miał chociaż jakikolwiek tutaj punkt odniesienia masakra.
Goddammit. Zaraz naprawdę muszę sam wybrać ataki. Naprawdę. Really? Ja muszę was zmusić do ataku. Oh my goodness. Nie. Ty. Cholero jedna. O, dziękuję. W końcu za pozytywną informację i w końcu jednak zechcesz się dogadać. Tu, tu, przestańcie atakować. No, o, teraz się im przypomniało, co? Oh my goodness, really, w końcu. Okej, jak to wygląda? No, tyle dobrego, że tutaj chociaż coś się dzieje do poprawy. Dobra. Bo jak nie, to nie wiem, czy może na przykład... Kurczę, no. Powiedzmy, że naprawdę to by było <laughs> najfajniejsze, co można by było sobie ogarnąć. Bo oni są, no nie ukrywajmy, że to jest po prostu najbardziej fajna gra będzie. Tymi albo czymś takim, no kurde, bo no, ach, dobra, mniejsza. Political Awakening. O! What? Okej. O, okej. Ciekawe. W końcu przestaliście mi tutaj dawać inne rzeczy, tylko od razu, bo kiedyś pamiętam, że w Road to 56 nie można było tak prosto przejść na monarchię. Nie wiem, jakoś mi się wydaje, że to sobie weźmiemy i tyle, no. O, goddammit, dobra.
Dobrze, czyli tu mamy support, dobrze, fajnie, fajnie, fajnie. Weźmy lepszą artylerię, weźmy sobie Grand Battle Plan? Nie, weźmy to. Chociaż może nie jest to najlepszy pomysł na świecie, ale dobra, weźmy ten pomysł. O, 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 co tutaj mamy? Shorten Area Recovery. No dobrze, weźmy tą jedną rzecz, ogarnijmy, jasne. Tutaj mamy co? Weźmy tą rzecz, sobie kliknijmy, dobrze. No już bycie. Weźcie, proszę was już, przestańcie mnie atakować tak długo, bo mnie to aż irytuje. No, dziękuję bardzo, w końcu, dobra. Naprawdę ja muszę, kurde, walczyć w ten sposób, bo to jest, what the hell? No, weźmy tutaj, dokończmy ten tutaj kolejny punkcik. A dlaczego oni nawet nie chcą mnie atakować tutaj? Dziwne. Dobra, mniejsza. A wy w ogóle mi... Nawet manpowera, w sensie mam manpowera, nie mam nawet jednej sztuki karabinku, tak? Dobra, expand... Zaraz, Divined Nation. No dobrze, to jest takie średniawe. Czy ja tutaj mam coś fajnego? Training time.
Więcej manpowera, tutaj więcej manpowera, tutaj bym miał 3 fabryki wojskowe. Czy ja tutaj bym miał coś takiego, żeby właśnie tutaj ogarnąć? Mógłbym to wziąć. Weźmy to, wiecie co, może nie jest to może najlepszy pomysł na świecie, ale weźmy to sobie, żeby później mieć decyzję do reformowania armii, która później na pewno coś się przyda mi, żeby... Dobra, spróbujmy to tak zrobić. Jak tutaj mamy, no. Noż by... God damn it! Really? Why? Upadek Oslo, no. Czy ja potrzebuję tych rzeczy? To jest pytanie. No, tak nie za bardzo. What the hell? Really? Weźcie się ogarnijcie. Nie, bo no... Zaraz się okaże, że ja będę musiał walczyć z Polską jeszcze. Au, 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 au. Tak teraz pomyślałem, że to jest bardzo wredne. Czy ja coś tutaj mam takiego? Dobra, decyzję do rozwoju armii. Czy ja tu mam coś fajnego? Nie, nie. Nie, nic tu nie ma. Dobra, to robimy tutaj i pójdziemy w tą rzecz. Miejmy nadzieję, że to wyjdzie coś. Nie.
O. A wy w ogóle jeszcze istniejecie? What the hell? Ale nie wiem, dlaczego Rumunia jest tak bardzo pasywna. Naprawdę. Why? Aż ty... Naprawdę. Dobra. Obudzili się. Siedzą. Co my tu będziemy robić? Wiemy, czekamy na śmierć. A teraz... Ruszyli się. Trzeba atakować. No, nie. Czy ja coś tu mam jeszcze takiego, co w ogóle bym mógł tutaj kliknąć? No dobrze. Mhm.
O, czeski. Jest! Pierwsze punkty wyposażenia dla moich żołnierzy. Może wiecie co? Najpierw ignorujmy to w ogóle. Na razie zróbmy jak najwięcej tego, <laughs> żeby w ogóle móc wypełnić luki w tych, co tutaj mamy miejscach, bo to jest masakra. Are you freaking kidding me? Od razu w 5 sekund od razu po tym zrobiliście coś takiego. What? What? God damn it. No. ZW. Albo nie. Wiecie co? Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.